Cześć siemanko, z tej strony Ali. Dzisiaj mamy puszkę Passion Match Attax Extra. Mamy w niej sześćdziesiąt sześć kart plus cztery Exclusive Classic Celebration Limited Edition Cards. A więc mamy taką puszeczkę. Y, Mamy jeszcze taką, są jeszcze takie niebieskie, ale mamy taką tylko czerwoną. A więc puszka wygląda tak. Jeśli... Dobra. Zacznijmy od kart limitowanych. Ok. I zrobimy sobie pomiędzy nimi pojedynek. Musiało tak zawrzucić na razie. I mamy Joshua Kimmich z F C Bayernu, Haalanda, Bellinghama i Neymara. Okej. To zrobimy pomiędzy nimi wszystkimi pojedynek. I mamy tutaj takie karty. Nie wiem w sumie to, jakie to są najrzadsze karty, jakie tu są w ogóle rzadkie. Dobra. Zaczynamy. Mamy Frenkie de Jonga, Lucas Sucic, Daley Blind, Benjamin Henrichs, Thibaut Courtois, James Tavernier, Manuel Pellegrini, Xabi Alonso i mamy punkt dla Kimmicha, bo mamy Jamal Musiala z Bayernu, więc mamy punkt dla Kimmicha. Martin Odegaard, Wesley Fofana, Harvey Elliott i mamy punkt dla Erlinga Haalanda, bo mamy Kevin De Bruyne z Manchesteru City. Mamy Headline Hero Mohamed Salah, Tyrell Malacia, Mehdi Taremi, Brais Mendes, Philip Max, Marco Rose, De Wine Rensch, Rafael Guerreiro, Gur, Guerreiro i mamy punkt dla Bellinghama, więc jest jeden jeden jeden. I mamy jeszcze punkt dla Neymara. Jest Kylian Mbappe. Więc teraz każdy będzie, ma po jednym punkcie. Okej. Mamy jakąś Pro Elite Kulusevski. Nie wiem, co to jest za karta. Jakaś fajna. Romuald Araujo. Ryan Kent. I Pedro Porro. I teraz mamy te karty takie specjalne. Zacznijmy od tej. Ma, Mahu, Nahuel Molina. Sergej Milinkovic-Savic. Lukas Hradecki. I mamy punkt dla Neymara. Mamy Sergio Ramos. Okej, poczekajcie chwilę. Bo tutaj mamy... A? E, Jules Koundé i Isco. Więc na razie po tych kartach wygrywa Neymar. Ale to może się wszystko zmienić. I zaczynamy od punktu dla Bellinghama. Mamy Youssoufa Mukuku. Moukoko. Okay. Nicolas Seiwald. Leandro Paredes. I mamy punkt dla Neymara. Achraf Hakimi. Yy, nie powiedziałem, ale jak trafimy kartę na przykład Kimmicha, to dajemy wtedy dwa punkty, bo to jest jako jeden zawodnik. Headline Hero Matias Vecino, Stefano Pioli, Performance Boss Nicolo Barella, Ruben Amorim, Kyogo Frushafi, Lorenzo Pellegrini, Headline Hero Gianluca Scamacca i mamy punkt dla Haalanda, bo mamy Manuela Akanji. Alejandro Garnacho, Al, o, Al, Oleksandr Zinchenko, Jorginho, Piero Hincapie i mamy punkt dla Kimmicha, bo mamy Leona Goretzkę. A więc i tak Neymar na razie wygrywa. I mamy Headline Hero Marcus Edwards, Vinicius Junior i Headline Hero Hakan Çalhanoğlu, Sergej Milinkovic-Savic, Ansu Fati, Benjamin Sesko i mamy punkt kolejny dla Kimmicha, bo mamy Manuela Neuera. A więc dogonił już Neymara, Romelu Lukaku, Tchouaméni i Kimmich wychodzi na prowadzenie, bo mamy Thomasa Müllera, Dejan Kulusevski, Zlatan Ibrahimowicz, Out of this World, Nemanja Vidic, to chyba dawny zawodnik, Angel Di Maria. I patrzcie, mamy jakąś klub Untable, Erling Haaland. A więc mamy dwa punkty dla Haalanda i Evan Lee Ilson. Więc podliczmy punkty. Neymar ma punktów trzy. Bellingham ma punktów dwa. Haaland ma punktów cztery, bo trafiliśmy tego Haalanda. I Kimmich ma punktów te cztery. A więc wygrywa Haaland i Kimmich. Kolejny jest Neymar i na ostatnim miejscu jest Bellingham. A więc jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Cześć!